Spotkanie Katarzyny z Matką Bożą. Jezus, odchodząc do swego Ojca, dał nam Maryję, swoją ukochaną matkę, za naszą matkę, aby opiekowała się każdym człowiekiem na ziemi. Od tamtego dnia Maryja jest nie tylko matką Jezusa, ale i naszą matką. Maryja, choć mieszka w niebie, ciągle przychodzi do swoich dzieci, które bardzo kocha. Posłuchajmy historii o pewnej Kasi, która bardzo pragnęła zobaczyć Matkę Bożą.
Mała Kasia kochała swoją mamę, patrzyła, jak haftuje. Wspólnie z mamą przygotowała posiłki. Chciała być jak jej ukochana mama.
Niedługo jednak trwała radość w domu Kasi. Gdy miała 9 lat, zmarła jej mama.
Maryjo, tak bardzo mi smutno, bo nie mam już mojej mamy. Od teraz Ty będziesz moją mamą.
Tak też się stało. Kasia jeszcze bardziej pokochała Matkę Bożą. Opowiadała jej o wszystkim i dużo się modliła.
Minęło wiele lat. Katarzyna dorosła i została siostrą miłosierdzia. Poznając świętego Wincentego a Paulo, zapragnęła, by on pomógł być jeszcze bliżej Maryi.
Święty Wincenty, Ty tak bardzo kochałeś Matkę Bożą, pomóż mi ją zobaczyć. To jest moje największe pragnienie.
Modlitwa została wysłuchana.
Dobra Matko i Królowo z Jasnej Góry, z wdzięcznym sercem dziś ku Tobie wznoszę wzrok. Nie potrafię podziękować za Twe serce, którym wspierasz każdy czyn mój, każdy krok. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie każdy dzień. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie każdy dzień. Gdy upadam, Ty wyciągasz do mnie ręce. Gdy mi ciężko, Ty oddalasz to, co złe. Twą obecność czuję zawsze, czuję wszędzie. Z Tobą, Matko, tak radosne serce me. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie każdy dzień.
Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień.
Siostro Katarzyno, siostro Katarzyno.
W domu sióstr panuje głęboka cisza. Jest noc, wszyscy śpią. Tymczasem...
Siostro Katarzyno, siostro Katarzyno, wstań prędko, Matka Boża na ciebie czeka w kaplicy. Ale jak wszystkich pobudzę? Nie martw się, nikt się nie obudzi.
Siostra Katarzyna ubrała się szybko i ruszyła za dzieckiem, które, jak jej się wydawało, było jej aniołem stróżem. Oto Najświętsza Panna, oto ona. Siostra rozmawia z Maryją przez około 2 godziny. Matka Boża mówi między innymi:
Moje dziecko, Bóg pragnie powierzyć ci misję.
Niedługo potem, 27 listopada, siostra Katarzyna w czasie modlitwy ponownie widzi Maryję.
Kula, którą widzisz, przedstawia cały świat, każdego człowieka. Promienie to symbol łask, których udzielam osobom, które mnie o to proszą. Bardzo lubię udzielać łask.
Następnie wokół Maryi tworzy się jakby owalny obraz z napisem: O Maryja bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
Maryjo, śliczna Pani, Matko Boga i ludzi na ziemi, Tyś świata królową, Tyś gwiazdą na niebie, Ty nas wiedziesz przed Jezusa wieczny tron. Maryjo, Maryjo, u Boga nam wybłagaj zdrowie łask, by świat lepszy był, by w miłości żył, O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Maryjo, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdrowie łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Maryjo, śliczna Pani, świat dziś czuje na swych ustach gorzkie łzy, w sercu ból.
Nagle obraz jakby się odwrócił. Po drugiej stronie była litera N z krzyżem powyżej. Niżej dwa serca dla Jezusa i Maryi. Wokół 12 gwiazd. Siostra Katarzyna o wszystkim opowiedziała swojemu spowiednikowi.
Proszę księdza, dziś w nocy rozmawiałam z Matką Bożą.
Co siostra opowiada?
Naprawdę rozmawiałam z Maryją.
To złudzenie, sen. Niech siostra wraca do swych codziennych obowiązków i nie zajmuje się tym więcej.
Matka Boża prosi o wybicie medalika, taki jaki wzór mu dała.
To niemożliwe.
Ksiądz nie uwierzył od razu w to, co opowiadała młoda siostra. Nakazał jej milczeć, a sam pilnie ją obserwował. Po pewnym czasie udał się do arcybiskupa Paryża i przedstawił prośbę Matki Bożej o wybicie medalika.
Już w 1832 roku wybito pierwszy medalik, lecz to nie był koniec jego misji.
Matka Boża prosi o założenie Stowarzyszenia Dzieci Maryi.
I tym razem po rozwianiu wszelkich wątpliwości ksiądz Arader okazał się posłuszny Marii, którą bardzo kochał. Wkrótce założył pierwszą grupę dzieci Maryi.
Chcemy być dziećmi Twoimi, Matką nazywać Ciebie. Bądź przy nas, prowadź za rękę, byśmy spotkali się w niebie. Niech nas prowadzi przez życie, znak Twojej dla nas miłości. Mały cudowny medalik, tarcza i puszlę wierności. Matko bez grzechu poczęta, daj nam iść wspólną drogą, kochać Jezusa na zawsze, różaniec odmawiać z Tobą.
Pozwól nam czuwać przy sobie, wiarę w niewiernych obudzić, by jednak łaski od Boga błogosław pracy dla ludzi.
I teraz Maryja pragnie udzielać wiele łask przez cudowny medalik.
Noś go zawsze blisko serca i mówcie tymi słowami.
Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.